Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa produkty z FIFA 365 2023. Otóż jak wejdziecie na mój większy kanał, rano wrzuciłem odcinek, gdzie zaprezentowałem przesyłeczkę z Fantopa i tam w środku właśnie były te produkty. Są one po angielsku, jest to sprowadzane ze Skandynawii, niestety nie ma wersji typowo nordyckiej. Wszystko to jest w języku angielskim, starterpack i duża puszka, także zobaczymy, co nam uda się trafić. W środku mamy album, książeczkę, 3 saszetki i 4 karty limitowane. I kogo my tutaj trafimy? Saszetki są, książeczka. No i proszę, jacy zawodnicy powpadali, mega. Mamy Vlahowicza z Juventusu, Erling Haaland, Manchester City i Messi, Paris Saint-Germain. Czyli bardzo fajne limiteczki. I teraz jeszcze duża puszka. Tutaj mamy 4 limitki. Oczywiście była też jeszcze karta z końcami, ale to nas zbytnio nie interesuje, bo one są wszędzie. No i kto tutaj wpada na limitkach? Mike Maignan z Milanu, super. Następnie Gavi, Barcelona i João Felix, Atletico. Czyli limitki, których wcześniej nie miałem, bo Gaviego nie miałem i Felixa zamówiłem sobie właśnie na Fantopie, a udało się jej również trafić w tych dwóch tutaj produktach. Ile saszetek? 3, 3, 10. 10 saszetek, czyli razem mamy 13. Pojedynek klubów Atletico, Barcelona, Manchester City, Juventus, Paris Saint-Germain i Milan. Więc zobaczymy, kto zwycięży. Wszystko liczymy za jeden punkcik. No i startujemy. Logo Ajaxu. Game Changer Mason Mount z Chelsea. Titan Varane, Manchester United. I Paris Saint-Germain Donnarumma. Inter oraz Ajax. Jest Milan, Second Skin. Z Interu Lukaku, Dominator. Juventus, Angel Di Maria. Liverpool, Barcelona, Ferran Torres. I Brugia.
Z Bayernu mamy line-up. Kevin De Bruyne, fans favorite Manchester City. Tottenham, Lenglet. Paris Saint-Germain, Kimpembe i PSG prowadzi w tym momencie, ale Juventus dogania ich. Szczęsny. I tutaj jeszcze Ajax. Logo Tottenhamu. Giant. Karim Benzema z Realu. Titan Virgil van Dijk, Liverpool i jest Milan, Fikayo Tomori. Również dwa punkciki. Atletico Mineiro i River Plate. Chelsea mamy second skin. Magician Bruno Fernandes, Manchester United. Jest Milan, Kalulu i prowadzenie Milanu na ten moment. Lech, kapitan Ishak. Chelsea i Juventus, Danilo. Czyli kluby włoskie przewodzą. Z Ajaxu line up. Milan, De Ketelaere, fans favorite. I prowadzenie. River Plate, Atletico, Rodrigo de Paul. Atletico Mineiro i Real. Logo Brugi. Nusa, Rising Star Brugia. Barcelona, fans favorite Eric Garcia. Dominator Mbappe, Paris Saint-Germain. Fehervar i jeszcze raz Paris Saint-Germain, Mbappe. Czyli teraz Milan i PSG na prowadzeniu. Z Marsylii line up. Titan Savic, Atletico. Ajax, Milan, Calabria kapitan i prowadzenie znowu Milanu. Lech i Brugia. Ile zostało saszetek? 5. Więc jeszcze się wszystko może zdarzyć. City, second skin. Maidana, River Plate, fans favorite. Dominator Alexis Sanchez, Marsylia. Chelsea, bazóweczka. Barcelona, Christensen, trzeci punkt. I Inter. I będzie rarka. Pięknie. Top Master Alphonso Davies z Bayernu. Pada nam tutaj. Fehervar, Ajax, Ajax, River Plate i z Brugi mamy second skin.
Marsylia Second Skin. Z Liverpoolu Rising Star Elliot. Titan Marquinhos, Paris Saint-Germain i znowu równo z Milanem na prowadzeniu. River Plate i znowu Milan wychodzi na czoło. Theo Hernandez. I tutaj jeszcze Atletico Mineiro. Z Lecha line up. I proszę, Dominator Lewandowski, czwarta karta. I znowu remis. Kapitan Marquinhos. Razem Milan i PSG walczą tutaj o zwycięstwo. Dwa razy Atletico Mineiro i Real. Została ostatnia saszetka. Czy ona tutaj zdecyduje o zwycięstwie którejś z drużyn? City, line up. Fehérvár, Stopira. No i niestety kapitan Marquinhos ponownie wpada z Paris Saint-Germain. Atletico Mineiro, Chelsea i jest Juventus jeszcze Bremer. Czyli koniec końcem Paris Saint-Germain zwycięża w tym pojedynku klubów. Na drugim miejscu Milan, na trzecim Juventus i Barcelona ex aequo. Jeżeli chodzi o najlepsze karty z dzisiejszego odcinka, no to na pewno jest to Topmaster Alphonso Davies z Bayernu. No a tutaj z pozostałych kart na pewno te karty Rising Star są takie dość wartościowe, bo rzadko wpadają. I raz tutaj był Giant. Tutaj jeszcze też Game Changer. Także moi drodzy, no ja jestem zadowolony z tych trafów. Coś pewnie tutaj powpadało do albumu powtórkowego. Sobie później sprawdzę. Także dajcie znać, co myślicie odnośnie tych produktów sprowadzonych ze Skandynawii w wersji angielskiej. No i tego, że nie ma niestety typowo nordyckiej wersji w tej FIFA 2023. Ok, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.